W moim życiu zdarzyło się kilka absolutnie cudownych, cudownych rzeczy, które sprawiły, że nagle moje życie zmieniło się i miałam takie wrażenie, jakbym, <laughs> jakbym zaczęła wszystko od nowa, jakbym nagle otworzyła oczy, jakbym nagle przebudziła się ze snu, w którym wcześniej byłam zahibernowana w najbardziej zimnej i mroźnej krainie, jaką można sobie wyobrazić. Jedną z pierwszych takich rzeczy, może pierwszą, o którą świadomie pamiętam, to był moment, kiedy usłyszałam pierwszą piosenkę Beatlesów. Pierwszą albo dwie pierwsze. I pamiętam, że to było Girl, którą śpiewał John Lennon. I to było Michelle, którą śpiewał Paul McCartney. <laughs> To było coś po prostu niesamowitego. Uświadomiłam sobie wtedy bardzo niezwykłą rzecz, bo Beatlesi byli już wtedy dorośli, no mieli po dwadzieścia kilka lat, tak? Rok tysiąc dziewięćset, kiedy śpiewali Girl i Michelle, to był rok tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty piąty. John Lennon miał wtedy dwadzieścia pięć lat, no dorosły człowiek. I, i śpiewał to z taką radością w głosie i miał tyle szczęścia w oczach, kiedy mówił o muzyce i kiedy śpiewał i kiedy grał na gitarze, że nagle uświadomiłam sobie, że można być szczęśliwym dorosłym i że można robić w życiu coś, co się kocha i że można żyć swoją pasją. I wtedy zaczęłam słuchać wszystkich piosenek Beatlesów. Wtedy wszystkich piosenek Beatlesów nauczyłam się na pamięć i do dzisiaj wszystkie piosenki Beatlesów znam na pamięć. Wszystkie słowa, każdą muzykę, układ każdej płyty. Ale też wtedy zaczęłam się uczyć angielskiego i wtedy zaczęłam pisać i rysować i zajmować się różnymi innymi rzeczami. I nagle odkryłam w sobie tak ogromną pasję, która potem prowadziła mnie przez całe życie. I dlatego między innymi wpadłam na pomysł, żeby stworzyć taką książkę, w której zbiorę moje ulubione piosenki Beatlesów. Nie płytę, na której są piosenki tylko do słuchania, tylko książkę, w której oprócz tego, że są fragmenty tekstów moich ulubionych piosenek Beatlesów i to piosenek, które przetłumaczyłam na nowo, dlatego że kiedy miałam szesnaście czy siedemnaście lat no i nie znałam jeszcze dobrze angielskiego, to znajdowałam różne wersje tłumaczeń Beatlesów, piosenek Beatlesów, albo sama próbowałam je wtedy dość nieporadnie tłumaczyć, ale język angielski Jest dość prostym językiem, ale ma rozmaite zawiłości i czasami zdarzają się różne gry słów, które są nieprzetłumaczalne na polski, a czasami te same kilka słów, to samo wyrażenie, zależnie od tego, w jakim znajdzie się w kontekście, można przetłumaczyć inaczej. I tak właśnie, kiedy po wielu, wielu latach, no bo tłumaczyłam piosenki Beatlesów mając szesnaście lat i wróciłam do tego właśnie teraz. I spojrzałam na te piosenki zupełnie na nowo i odkryłam kilka niesamowitych rzeczy, z których nie zdawałam sobie sprawy, dlatego że wtedy moja znajomość angielskiego nie była jeszcze na tyle dobra, żeby móc zrozumieć te niuanse i te dwuznaczności. Więc z ogromną, ogromną radością na nowo przetłumaczyłam teksty moich ulubionych piosenek Beatlesów. I wymyśliłam taką książkę, która jest książką multimedialną, co oznacza, że jest tekst piosenki po polsku i po angielsku. Jest rysunek czarno-biały, taki, który możesz pokolorować zgodnie z własną wyobraźnią, kredkami, pisakami czy farbami. Jest też przekierowanie do linku w internecie, przez który od razu możesz tej piosenki posłuchać. Malowanka z piosenkami Beatlesów. Z ogromną, ogromną radością wróciłam do muzyki Beatlesów, do ich piosenek, do tekstów piosenek, ale też do historii powstania wielu z tych piosenek. Serdecznie i gorąco polecam Wam tę książkę. Malowanka z piosenkami Beatlesów.